Tymczasem Dariusz Cychol w tych felietonach, w wielu swoich publikacjach, także we wpisach w sieci, także we wcześniejszym tygodniku, do którego oboje pisali, także Joanna Senyszyn tam pisała, Fakty i mity, no, wielokrotnie dawał wyraz po pierwsze swojej sympatii z Rosją, po drugie na przykład bronił Mateusza Piskorskiego, czyli byłego szefa prorosyjskiej partii Zmiana, który jest oskarżony o współpracę z rosyjskim wywiadem, czy za szpiegowanie na rzecz Rosji. Jego proces cały czas trwa. I Cychol też nie ukrywał tego, bo potem w odpowiedzi na moje pytania, które do niego wysłałam, bardzo szeroko przedstawił swoje związki z Rosją, stwierdził wręcz, że przyjaźni się z Mateuszem Piskorskim, że przyjaźnił się z Leonidem Swirydowem, czyli dziennikarzem rosyjskim, który został w 2015 roku wydalonym z Polski ze względu na negatywną rekomendację ABW.